Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Krzychu. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o algorytmie na wyznaczanie długości najdłuższego podciągu rosnącego. A zatem, drodzy Państwo, jak zwykle na początku tego materiału chciałbym Państwa zaprosić do korzystania ze strony repozytorium lub też z mojej strony Epistemi w razie, jeżeli mielibyście tylko jakieś problemy z kodem, tudzież implementacją kodu, którym zajmujemy się w tych odcinkach. Przejdźmy zatem w takim razie od razu do kodu. Tą część Państwu przyspieszę. No i teraz w takim razie otwieramy sobie w kodzie. Tutaj już plik został przeze mnie stworzony w konsoli. Przejdźmy zatem w takim razie do stworzenia sobie początkowej tablicy. Widzimy tutaj od razu, drodzy Państwo, że długość najdłuższego rosnącego podciągu, w tym wypadku dla naszej tablicy, będzie równa raz, dwa, trzy, cztery, prawda? Tak, a zatem przejdźmy już tutaj do implementacji naszego algorytmu. W tym celu musimy sobie stworzyć dodatkową tablicę, nazwijmy ją długość. Długość tutaj będzie zero razy len tablica. Musi ona mieć dokładnie tyle samo elementów, ile nasza tablica pierwotna. Przy okazji do elementu ostatniego naszej tablicy, czyli elementu długość od len od długość minus jeden, musimy przypisać wartość jeden. Dlaczego? To zaraz się okaże, zaraz Państwu to wyjaśnię, dlaczego w taki sposób musi być. Dobrze, możemy zatem sobie teraz przystąpić do implementacji pętli for, for i in range. Zaczynamy w tym wypadku tutaj od końca, czyli len od w tym wypadku tablicy minus jeden do elementu zerowego naszej tablicy, czyli do tego. No i zmniejszamy tutaj o jeden cały czas. Następnie for j in range tutaj będzie już nie od tego, tylko to musi być od i plus jeden do len od tablica, prawda, bo to się wykona do len od tablica minus jeden, czyli musi być len od tablica. W następnej kolejności zwiększamy ten element o jeden. Dobrze, zwiększamy j o jeden i teraz tak. Tutaj koniecznym będzie wprowadzenie dodatkowej zmiennej pomocniczej, wskazującej nam na element ity naszej tablicy, czyli to będzie tablica od i. Teraz w takim razie j, czyli mamy sobie, jeżeli nasza tablica od j będzie w tym wypadku większa od naszej zmiennej pomocniczej, prawda? To wówczas do naszej zmiennej pomocniczej powinna zostać przypisana tablica od j. Ponadto to długość od i powinna zostać zwiększona o jeden. Dobrze. Na samym końcu natomiast nasza długość w tym wypadku od i tak zostać zwiększona o jeden. No i na samym końcu możemy tak naprawdę sobie wypisać wszystkie elementy w tej tablicy, czyli for k in, tutaj będzie długość nasza, print strk plus n, to się równa tak. No i teraz możemy przejść, drodzy Państwo, do analizy naszego algorytmu. Co tak naprawdę tutaj się stało? Odnośnie pierwszej pętli, tą pętlę zaczynamy niejako od końca naszej tablicy. Czyli w tym wypadku pierwszym elementem, który będziemy tutaj rozważać, będzie nasza czwórka. I tą czwórkę będziemy sobie tutaj rozważać. No i drodzy Państwo, tutaj możemy sobie zobaczyć, że w przypadku tego do zmiennej pomocniczej zostanie nam przypisana wartość cztery, prawda? No i teraz mamy tak, for j in range od i plus jeden i w tym wypadku to jest len od tablica minus jeden plus jeden, czyli to będzie samo len od tablica do len od tablica, czyli to się nie wykona. Czyli w takim razie długość dla tej czwórki będzie równa po prostu jeden. W następnej kolejności przejdziemy sobie do elementu kolejnego, czyli w tym wypadku to będzie element dziewięć, prawda? No tutaj dla dziewiątki element pomocniczy będzie równy w tym wypadku równy dziewięć. Kolejny element, przejdziemy tutaj w tej pętli już do czwórki. No i jeżeli czwórka będzie większa od dziewiątki, no wiemy, że nie jest większa od dziewiątki, czyli w takim razie wykona się już tylko to, czyli długość tego także jest równa jeden. W następnej kolejności przejdziemy sobie do ósemki. Tutaj podobnie będzie ten algorytm wyglądał. Do zmiennej pomocniczej zostanie przypisana wartość osiem. Dziewiątka w tym wypadku będzie większa od naszej ósemki, czyli w takim razie do zmiennej pomocniczej zostanie przypisana wartość dziewięć i długość zostanie zwiększona o jeden, czyli długość już będzie równa dwa po tym jeszcze. No i w takim razie przejdziemy sobie wówczas do kolejnej pętli, do kolejnej liczby, czyli do czwórki. No ale już widzimy, że ta nasza czwórka będzie mniejsza od naszej dziewiątki, czyli to w takim razie się już nie wykona, czyli to w takim razie już zostanie zwiększone i koniec tak naprawdę. Dobrze, w następnej kolejności co tam mamy dalej? Przejdziemy sobie do kolejnych tak naprawdę liczb, ale samą ideą, drodzy Państwo, tego algorytmu jest, że zaczynamy niejako w jednej pętli iść od końca do początku, a w tej drugiej pętli zaczynamy na początku robić coś takiego cztery, później dziewięć, cztery, później osiem, dziewięć, cztery, sprawdzamy ten podciąg, sprawdzamy ten podciąg, sprawdzamy ten podciąg, sprawdzamy ten podciąg, sprawdzamy ten podciąg i koniec sprawdzania podciągu.
Na tym to, drodzy Państwo, polega. Mam nadzieję, że udało się Wam to zrozumieć. Możemy sobie teraz zobaczyć, czy nasz algorytm działa. A zatem największa długość wówczas, z tego tutaj tak przynajmniej piszę, naszego podciągu powinna być równa cztery. Sprawdźmy, czy długość najdłuższego rosnącego podciągu jest równa cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Jak widzimy, drodzy Państwo, algorytm się zgadza, czyli algorytm jest w takim razie poprawny. Dziękuję, drodzy Państwo, za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do zadawania w sekcji komentarzy. Na tymczasem trzymajcie się, cześć.